Cześć, tu Grzesiek z blogu hejdom.pl. Przed Wami dziś nowa wideorecenzja. To jest mój drugi filmik, więc bądźcie wyrozumiali. Jimmy JV83, jeden z najbardziej popularnych odkurzaczy ręcznych. Dlaczego popularnych? Bo jest w bardzo dobrej cenie. Jesteśmy w stanie go kupić poniżej 800 zł w promocji. No dobra, ale wszystko pewnie rozbija się o najważniejszą rzecz. Jeżeli mieliście tego typu odkurzacze w ręce, to wiecie, że to trochę waży. Rzeczywiście, jeżeli będziemy cały czas pracować jedną ręką, jest ciężko. Tylko bierzemy drugą i sobie możemy zrobić. Nie mamy tego całego za nami odkurzacza i jest to mega wygodne, ponieważ biorę to i sobie odkurzam jakiś element. Potem Wam pokażę, co zrobiłem za niespodziankę moim rodzicom, ponieważ postanowiłem do nich wpaść i przetestować ten odkurzacz we wszystkich miejscach niedostępnych, które normalnie musieliby obsługiwać po drabinie. A z tym odkurzaczem jesteście w stanie to zrobić bez tego. Jakieś półki wysokie, jakieś zakamarki. No, powiem Wam, że myślę, że rodzice się ucieszą. W każdym razie tutaj mamy odkurzacz. Zaczniemy od podstawowej rzeczy. Wyróżnikiem tego odkurzacza, a też automatycznie minusem według niektórych, jest wymienna bateria. Wymienna bateria wygląda w ten sposób, że jeżeli mamy ładowarkę, to musimy wpiąć ładowarkę w baterię. Czyli pod każdym odkurzaniu musimy wypiąć baterię, włączyć ładowarkę i podpiąć baterię. Plus jest taki, że odkurzacz teoretycznie starczy nam na około 60 minut sprzątania. Więc jeżeli mamy dwie takie baterie, bez najmniejszego problemu po prostu wymieniamy sobie. Podłączamy jedną, podłączamy drugą do odkurzacza, odkurzamy, kończy nam się i w ogóle o tym nie musimy pamiętać. Minusem jest tego to, że jeżeli odłożymy odkurzacz na naszą stację bazową, która wygląda w ten sposób, jest to tylko i wyłącznie podkładka na ścianę. Tutaj montujemy na śruby i to się w ten sposób przyczepia na ścianie, a odkurzacz wkładamy w ten sposób. Jest to bardzo stabilne, nie ma tutaj żadnego z tym problemu, wszystko się trzyma, podnosimy, wyciągamy. Mamy tutaj miejsce na dwa akcesoria, które możemy wkładać tutaj w ten sposób i tylko dwa. No dobra. Więc jeżeli chodzi o tą baterię, wracając do baterii, czyli tak, wkładamy baterię i odkurzacz jest gotowy do pracy.
Tutaj mamy zmianę trybu. Naciskamy. Jeszcze raz. Plusem tego odkurzacza jest to, że wystarczy raz nacisnąć i nie trzeba cały czas trzymać tego przycisku. Jest to bardzo dobra rzecz, ze względu na to, że możemy go chwycić w ten sposób, potem tutaj. Przy odkurzaniu jest to fajna rzecz. Drugą rzeczą jest to, że znowu nie wyłączyłem powiadomień na telefonie. Drugą rzeczą jest to, że mamy mnóstwo akcesoriów. Jak widzicie, to wszystko było w pudełku standardowo. Mamy rurkę standardowo do przedłużenia. Ona nie jest teleskopowa, ze względu na to, że w środku znajduje się przewód do tych szczotek. Te szczotki, jak w naszych Roborokach i wszystkich innych odkurzaczach automatycznych, są obrotowe, czyli wciągają, plus jeszcze wciąga tutaj ten kurz. Więc tutaj mamy tą rurkę. Powiem Wam, że rurka jest jednym z najładniejszych elementów, ma bardzo fajny kolor. No ale to tam, wiecie, nie jest najważniejsze. Tu mamy szczotkę do kanap. I teraz zobaczcie, to wygląda w ten sposób, że wpina się to w ten sposób tutaj. Tutaj są przewody. Ciach. I teraz jak włączę, to to zaczyna się obracać. Wyłączam, ta szczotka przestaje się obracać tutaj. Żeby to wyjąć, musimy... No i właśnie to jest ten problem, który na razie mam, że ze względu na to, że to jest dość wszystko nowe, wychodzi dość ciężko. Czyli mamy rurkę, mamy szczotkę do odkurzania kanap, mamy szczotkę z podwójnym wejściem tutaj i tutaj, taka, żeby odkurzyć dużo rzeczy, takich stołów, jakichś tego typu rzeczy, półek i tak dalej. Jeszcze jej w życiu nie użyłem. Mamy rurkę. To też jest fajna rzecz, ze względu na to, że możemy sobie tą rurkę włożyć, oczywiście nie tą stroną jak zwykle. Tą rurkę sobie możemy włożyć. Trzymając odkurzacz możemy jeszcze dokładniej sobie coś odkurzyć, jeżeli nie potrafimy wmanewrować i wejść bokiem. Nie ma tych akcesoriów, z tego co wiem, w większości odkurzaczy, ale to nie jest jeszcze najlepsze. Najlepsza rzecz, która mi się przydała, to jest to. Niby zwykłe kolanko, ale wkładając to w ten sposób i montując na przykład szczotkę tą, jesteśmy w stanie odkurzyć tutaj z góry, z dołu i tak dalej. Jak damy to na przedłużeniu tej dużej rurki, prawda, w drugą stronę oczywiście, to mamy wysięgnik, że jesteśmy w stanie dosięgnąć sufitu. Właśnie w niego uderzyłem. Więc jeżeli chodzi o tego typu rzecz, mega pozytywne to było. Zresztą pokażę Wam na filmiku, jak posprzątałem u rodziców. I tak cały czas będę o tym wspominał, bo jestem z tego dumny pomysłu. W każdym razie szczotka jest w ten sposób skonstruowana, że naciskamy i wysuwamy i jest tylko i wyłącznie ten wąski.
A teraz jest ze szczotką. Minus tego jest taki, że to jest dość szerokie i nie wejdziemy w każdy zakamarek tą szczotką. Druga szczotka jest tej samej konstrukcji. Też mamy tutaj przycisk. Ściągamy, wkładamy. Czyli mamy dwie takie szczotki. Kolanko, o którym wspomniałem. Stacja bazowa, o której wspomniałem. Niech ona sobie tutaj zostanie. No i szczotka główna. Szczotka główna też się obraca. Jak włożymy to do odkurzacza, to zobaczycie, że to... I teraz pamiętajcie o tym, że tego typu szczotka wciąga, czyli dokładnie mamy to samo co z Roborockiem. Jeżeli coś leży, jakaś ładowarka, jakiś kabelek, to po prostu ona nam to zawinie. Więc musimy mieć tego świadomość. Fajne jest to, że bardzo szybko reaguje to wyłączenie, czyli włączam, wyłączam i prawie od razu się zatrzymuje. To jeżeli chodzi o... I znowu muszę to wyjąć. Dobra. Mamy. Ładowarka ma dość długi, długi kabel, więc tutaj nie ma problemu, żeby to gdzieś fajnie zamontować. Ja go na razie nie odplątuję, bo potem nie zaplączę go z powrotem. No i teraz tak. Żeby odkurzacz wyczyścić, wystarczy tak naprawdę tylko nacisnąć tutaj to i wysypać. No, oczywiście ja przygotowałem się i mam pełno syfu w tym odkurzaczu, po odkurzaniu jeszcze. Tutaj mamy diodę LED. Jeżeli bateria jest słabsza, to nam miga. W tym momencie mamy gdzieś około 10 minut sprzątania. Nie jest to dużo. Tutaj mamy ozdoby, żeby to wszystko jakoś ładniej wyglądało. Sposób demontażu wygląda w ten sposób, że tu odblokowujemy guzikiem i musimy przekręcić tą stronę. O, w ten sposób. I demontujemy ten pojemnik, żeby móc to wszystko odkręcić. To wyjąć. I to wszystko posprzątać. Umyć sobie ten pojemnik. A jeżeli chcemy tylko i wyłącznie, widzicie, jakie to jest brudne już? Więc to nie jest test na sucho, tylko naprawdę tego odkurzacza dość dużo używałem. I jedyną wadą tego jest to, że osoby słabsze po prostu będą miały problem z utrzymaniem go przez dłuższy czas. Dlatego bardzo polecam, żeby sobie przyzwyczaić, żeby go trzymać gdzieś tutaj dwoma rękami, bo po prostu potem nie wytrzymacie. Tutaj to bierzemy i wysypujemy ten cały, cały syf. No dobra, czyli co? Szybki montaż. Robię to pierwszy raz i będę musiał odkurzyć ten stół, bo usyfiłem go straszliwie. Tutaj są jakieś takie zapadki, tutaj jest jakiś taki wskaźnik, gdzie to włożyć. Czy to wyglądało na prostsze?
Tu. O, fest, znalazłem tą strzałkę. O, już. Dobra, czyli to tak samo. Tu mamy strzałeczkę, przesuwamy. No i teraz bardzo mi się przyda ta szczotka. Od razu turbo. O, jeszcze jestem na wizji. No dobra, teraz wam pokażę, jak sprzątałem u rodziców. No więc widzieliście, że bez drabiny tak naprawdę nie dalibyśmy rady tego nigdy w życiu zrobić normalnym odkurzaczem. A tutaj wystarczyła mi ta rurka, to kolanko, ta szczotka i moja mama będzie szczęśliwa. Więc jeżeli chcesz uszczęśliwić swoją mamę, kup jej Jimmy'ego. <laughs> A tak zupełnie serio, wpadłem do rodziców, bo pomyślałem, że przy okazji robienia testu posprzątam i wyręczę choć trochę moją mamę. Więc jeżeli masz taki odkurzacz, to mówię zupełnie serio, wpadnij, pokaż jej to i myślę, że naprawdę sprawi jej dużo radości. Moja mama o tym nie wie, moja mama jest w pracy, mój tata kręci, a ja sprzątam, więc jak wróci i zobaczy, że te wszystkie rzeczy, które tutaj były, są odkurzone, to myślę, że sprawi jej to trochę radości.
W imieniu mamy dzięki!
<laughs> Dokładnie tak. A właśnie, jeżeli podoba Ci się to, co robię, wesprzyj mnie na Patronite. Pracowane ręce mojego taty.
Odkręcenia.